Siemandero wszystkim. Dzisiaj będziemy się zmagać z problemem, czy w samochodzie na pewno jest wydmuchana uszczelka pod głowicą, bo zawsze jest dylemat. Czy to, czy to, czy gotuje, czy nie gotuje. Tutaj mamy Subaru Forester, to jest 2 litry diesel, boxer. No silnik nie za bardzo udany, nielubiany przez mechaników. Klient przyjechał, że po prostu raz mu grzeje, raz mu nie grzeje i traci ten samochód gdzieś płyn. Także wyeliminujemy niepotrzebne rzeczy i sprawdzimy, czy faktycznie ta uszczelka pod głowicą jest. Pierwszą czynnością, którą zawsze sprawdzamy, sprawdzamy termostat. To wiecie doskonale, jako mechanicy, nie mechanicy. Zawsze trzeba sprawdzić termostat. Po prostu zakładamy nowy, nie będziemy się tam pierniczyć, czy uchylać, czy ten można by na otwartym tym termostacie spróbować, ale wymieniamy na nowy, nie jest drogi i sprawdzamy, nie? Później musimy sobie sprawdzić, czy jest obieg w samochodzie. Wyjmujemy pompę wody. Czy nie jest czasami wirnik spadnięty. Często zdarza się w BMW na przykład, że spadnie wirnik i ta temperatura na postoju jest ok, bo tam jest chyba pompka wspomagająca z tego co wiem w BMC, a w czasie jazdy nam samochód gotuje. Trzecią sprawą, przejdziemy pod samochód, pokażę Wam, co jeszcze może nam wpompowywać spaliny do układu chłodzenia. O, trzecią sprawą, którą trzeba wyeliminować, jest chłodniczka spalin EGR-a. Ja ją ominąłem w tym momencie, jest ominięta, bo tutaj tak samo jest efekt uszkodzonej uszczelki pod głowicą. Warto to zawsze ominąć i wtedy sprawdzić, czy faktycznie będzie się zapowietrzał ten układ, czy będzie pchane, jak spaliny są pchane do układu chłodzenia, to wiadomo, że się będzie się ten układ zapowietrzał i będzie rosło ciśnienie w układzie chłodzenia. Także to mamy ominięte teraz, bez tego można śmiało jeździć. I teraz zalejemy płynem samochód i zobaczymy, jak się to będzie zachowywać. Jeżeli będzie w porządku, to czyli chłodniczkę mamy pękniętą w środku, możemy ją wymienić lub ominąć i można tak jeździć, ale generalnie no, powinno się wymienić. No. Mamy to ominięte i zobaczymy, co się będzie dziać. No tutaj mamy z tej strony termostat, też tu jest taki dostęp, w miarę dobry dostęp jest w tym samochodzie. Gdzie tu jest? O, tutaj jest. Tutaj jest termostat od spodu. Odkręcamy takie kolanko. Tam jest termostat. Można sobie sprawdzić tak samo specjalnym przyrządem zawartości spalin, ale wtedy on Wam się zabarwi, bo jeżeli jest ta chłodniczka szczelona, to wtedy będzie się zabarwiać i trzeba ją ominąć, żeby wyeliminować ją. Także dzisiaj był taki krótki filmik, jak sobie sprawdzić takie podstawowe rzeczy, czy Czy żeby w ostateczności ściągnąć głowicę. To mamy już dwie głowice, prawą i lewą, także tutaj jest troszeczkę, no trzeba obydwie ściągnąć, jeżeli to będzie, to będzie to. No i generalnie jeszcze miałem przypadek, że samochód nie miał chłodzenia, bo zapchana była chłodnica wody. Także spuścić zawsze płyn chłodzący, zobaczyć, co w tym płynie jest. No i tyle. Wentylatory muszą chodzić, tak się należy, także jeżeli był przydatny Wam ten filmik, subskrybujcie, łapka w górę, pozdrawiam.